Dworzec kolejowy. Był to bardzo skromny drewniany budynek, rozebrany w latach 90. Linia kolejowa łącząca Tiegenhof z Simondorf-Szymankowo została uruchomiona w 1886 roku. Dzięki temu powstało połączenie z dalekobieżną trasą Berlin-Koenigsberg. Przy dworcu kolejowym stała też rampa. Ta rampa powstała dlatego, żeby było można rozładować niektóre ładunki z wagonów. Na przykład węgiel, amunicję itd. Kolejka w Tiegenhofie była popularna na całym terenie Wolnego Miasta Gdańska i też na całych Prusach Wschodnich. Na dworcu mieścił się też polski posterunek celny. W domu obok znajdowały się służbowe mieszkania celników, w większości Polaków. 1 września 1939 roku nad ranem zostali oni aresztowani przez miejscowych żandarmów. Niewiele osób też wie, że budynek dzisiejszej wąskotorówki kiedyś służył jako elektrownia. Żuławska kolej dojazdowa istnieje do dzisiaj. Dzięki niej można bardziej poznać krajobraz Żuław. Ta kolej została reaktywowana dzięki Stowarzyszeniu Miłośników Kolei Żelaznych. Największy ruch jest w okresie wakacyjnym. Łącznie żuławską kolejką przejeżdża około 60 tysięcy osób. Jest to największa atrakcja Żuław. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu do końca. Moje filmiki od tego momentu będą coraz dłuższe. Chciałbym Was zachęcić, abyście w wakacje przyjechali się żuławską kolejką dojazdową, bo uważam, że warto. Więc to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć.